G W C, czyli gruntowy wymiennik ciepła. Po co to komu? Rekuperator, dajmy na to, że ma sprawność w zaokrągleniu dziewięćdziesiąt procent, nowoczesny.
Mhm.
No to ile mamy procent jeszcze możliwości żonglowania tutaj? pięć procent, żeby tą dziewięćdziesiąt pięć procent sprawność zyskać, tak?
E, tak.
I to jest ten zarzut.
E, to generalnie zgadza się. Ja paradoksalnie teraz się zgodzę z tymi instalatorami, którzy robią zarzut, że to się nie opłaca. Więc jeśli patrzymy tylko i wyłącznie z klapkami na oczach, pod tym kątem, że to ma nam zaoszczędzić e, zimą na, na tych grzałkach w rekuperatorze, to potwierdzam, pod tym i wyłącznie, tylko i wyłącznie tym kątem, to może się nie zwrócić, albo ten okres zwrotu będzie bardzo, bardzo długi. I przeważnie to są właśnie te zarzuty, że to się nie zwraca, nie?
Mhm.
Natomiast, e, tak jak właśnie przywołałeś pana Macieja, e, on jednak widzi w tym dodatkowy zysk energetyczny, tak? E, za każdym, każde takie doładowanie, zwiększenie tej sprawności powoduje, że ten dom po-, potrzebuje dużo, dużo mniej energii. Raz, że oszczędzamy, a dwa, e, jesteśmy też dużo bliżej na przykład off-gridu.